Słowo Boże na dziś, poniedziałek wielkanocny, 18 kwietnia 2022 roku. Czytanie z dziejów apostolskich. W dniu pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z jedenastoma i przemówił donośnym głosem: Mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jeruzalem, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził Wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród Was, o czym sami wiecie, tego męża, który z woli, postanowienia i przewidzenia Boga został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim, bo Dawid mówi o nim Miałem Pana zawsze przed oczami gdyż stoi po mojej prawicy abym się nie zachwiał Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się mój język tak, że i moje ciało spoczywać będzie w nadziei że nie zostawisz duszy mojej w otchłani ani nie dasz świętemu twemu ulec rozkładowi Dałeś mi poznać drogi życia i napełnisz mnie radością przed obliczem twoim Bracia Wolno powiedzieć do Was otwarcie, że patriarcha Dawid umarł i został pochowany w grobie, który znajduje się u nas aż po dzień dzisiejszy. Więc jako prorok, który wiedział, że Bóg przysiągł mu uroczyście, iż jego potomek zasiądzie na jego tronie, widział przyszłość i przepowiedział zmartwychwstanie Mesjasza, że ani nie pozostanie w Otchłani, ani jego ciało nie ulegnie rozkładowi. Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg. A my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Oto słowo Boże. Psalm Responsoryjny, 16. Strzeż mnie, O Boże, tobie zaufałem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Ty jesteś Panem moim, Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Strzeż mnie, O Boże, tobie zaufałem. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Strzeż mnie, O Boże, Tobie zaufałem. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zastawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Strzeż mnie, O Boże, tobie zaufałem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Strzeż mnie, O Boże, tobie zaufałem. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie! One podeszły do Niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon, a Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się! Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei. Tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak, jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono, i tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo pańskie.